Witajcie na kanale Anna Nieruchomości. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zalogować się do C R M dla biur pośrednictwa i jak się po nim poruszać. Asari C R M to niezwykle potężne narzędzie zarządzania firmą i doskonałe wsparcie dla sprzedaży. Jest to łatwy i przyjemny w obsłudze program, który umożliwi Wam obsługę klientów z łatwością oraz zwiększenie zysków. Jeśli chcecie przetestować program przez trzydzieści dni za darmo, wystarczy skorzystać z linka umieszczonego w opisie poniżej filmu. A teraz zapraszam na ekran mojego laptopa. W środkowej części znajduje się miejsce, gdzie możecie wpisać swoje adresy mailowe i założyć konto. Oczywiście dostaniecie je za darmo na okres trzydziestu dni, abyście mogli swobodnie testować wszystkie funkcje i sprawdzić, czy Asari przypadnie Wam do gustu. Jeśli tak, wystarczy opłacić program. Jeśli nie, po pewnym czasie Wasze konto zostanie usunięte. Teraz pozwólcie, że przeprowadzę Was przez proces rejestracji i zaczniemy od wpisywania adresu mailowego. Ja na przykład wpiszę swój służbowy adres e-mail, na który chcę założyć konto. Oznacza to, że będzie to konto firmowe, zazwyczaj zakładane przez właściciela biura. Dzięki temu właściciel ma dostęp do panelu administratora, może płacić za program i zarządzać nim. Następnie może utworzyć oddzielne konta dla swoich pracowników. Po wpisaniu adresu e-mailowego wystarczy wyrazić zgodę na otrzymywanie informacji o usługach i produktach. Następnie klikamy przycisk Przetestuj za darmo. Mamy możliwość wyboru między systemem wielobranżowym a systemem dla rynku nieruchomości. W tym przykładzie wybiorę system dla rynku nieruchomości i kliknę dalej. Teraz pozostaje już tylko kilka pól do wypełnienia, takich jak numer telefonu, na który otrzymacie potwierdzenie wiadomości S M S. Tam znajdziecie kod, który będziecie musieli wpisać, a także ustawicie hasło, które będzie, e, używane do logowania się do systemu. Musicie otrzymać również maila ze wszystkimi informacjami i linkiem do logowania się do tego systemu. Ostatnia rzecz, o której musicie pamiętać, to wyrażenie zgód marketingowych na dole i kliknięcie przycisku dalej. Po utworzeniu takiego konta, gdy pierwszy raz zalogujecie się do systemu, zobaczycie taki widok całej listy. Jest to lista wszystkich obecnych nieruchomości, które macie w swojej firmie i do których będziecie mieli dostęp. Na koncie testowym ta lista będzie oczywiście pusta, ponieważ darmowe konto testowe nie zawiera żadnych innych danych. Jest to jednak celowe, abyście mieli możliwość eksperymentowania, dodawania nieruchomości i przeprowadzania poszukiwań, aby zobaczyć, jak program obsługuje te funkcje i czy spełnia potrzeby Waszej firmy. W następnym filmie przejdziemy do omówienia głównych funkcji, a na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!